Dzisiaj dwudziesty siódmy, dwudziesty siódmy grudzień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Po świętach, po świętach. Byliśmy chyba na, nie wiem, <laughs> pięciu, sześciu wigiliach. Jutro idziemy znowu na wigilię do mechaników, e, do Politechniki Morskiej. A, były wigilie u Stasia Drabika, potem u Stasia Flisa, potem były, Wigilia była nasza kapitańska, potem była Wigilia P Z M-u i nasze Wigilie domowe, tak, i teraz jeszcze Wigilia, Wigilia mechaników. To jest to, kochany. Wszyscy świętują, naród świętuje, naród świętuje, to my, to my, nasz naród świętuje i tak trzymać. I tu będziemy świętować też. Tu będziemy świętować trzydziestego pierwszego grudnia pod choinką. To marynarska choinka, bo chcemy tu zjednoczyć wszystkich marynarzy, zjednoczyć na kapitańskim skwerze, ale niech się zjawią wszyscy marynarze pod choinką marynarską i tam pod tą choinką na maszcie, na maszcie, na naszym kapitańskim maszcie, statkowym maszcie, tak jak na statku choinka się świeci na maszcie. I tu razem wszyscy kochający morze i oceany niech się zjawią trzydziestego pierwszego w południe, w samo południe się zaczyna. Pożegnamy stary rok, pożegnamy grzańcem, pożegnamy i pożegnamy wszystkie złe, złe duchy. A powitamy w nowym roku same dobre duszki. Ahoj, marynarze! Wszystkiego najlepszego!